Siema, siema, jestem Wiedźmin 3, a to jest rajotgplay. Siema, siema, jestem rajotgplay, to jest kolejny odcinek naszej serii Wiedźmin 3. Oczywiście dzisiaj się taki odcinek jest troszeczkę na spontanie, ponieważ nie miałem jakby co wymyśleć, szczerze mówiąc, na ten odcinek. I pomyślałem sobie, że kamerki nie będzie dzisiaj, bo jakby jest troszeczkę ciemno u mnie i green screen jest jakby no, nie działa, więc pomyślałem sobie, że będzie bez kamerki i dzisiaj sobie porobimy, uwaga, uwaga, znaki zapytania. Tak, one akurat bardzo fajnie idą, więc troszkę już to zrobiłem. Dwa znalazłem miejsce mocy, więc super. Trzy miejsca mocy, bardzo fajnie. I tak sobie pójdziemy tędy, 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 aż do końca. Szybko je się w miarę robi, także powinniśmy jakoś tam dać radę sobie, nie? Okej, dobra. Tu będzie czekał na nas tabun ludzi, dezerterów dokładniej. Może jakoś dam radę. Dobra, jeden padł, nice, świetnie. Żeby tylko nie wdrąbać się pod ognisko, bo to nam też zadaje obrażenia.
Co za smród.
Okej, i ostatni nam został łucznik. Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Okej, mocny atak zawsze spoko. Krwawienie jeszcze się udało. Świetnie. I to chyba został ostatni, co nie? Mocnym atakiem go zaniszczymy? Zniszczymy? Chyba tak. Ło, powolutku. I tak, jesteśmy w Białym Sadzie teraz, ponieważ tu pasowałoby zrobić misję. O, świetnie. No, więc Velen sobie odpuścimy jeszcze na chwilkę, bo troszkę, szczerze mówiąc, za wcześnie tam wszedłem. Jak przechodziłem pierwszy raz Wiedźmina, to nigdy tak nie zrobiłem. <laughs> Pierwszy raz to nigdy, nie? No więc jak przechodziłem pierwszy raz Wiedźmina, to nie robiłem tak jak tutaj, że od razu się jakby rzuciłem na głęboką wodę, poszedłem do Velen, tylko troszeczkę bardziej jakby ogarnąłem sobie tutaj po kolei alokację, okej. To jest chyba ta... Schemat, co? Jaki schemat? Ej. Protokół przesłuchania Wiedźmina. Miejsce czynności twierdza Amaweta. Okej, osoby tutaj to nie kojarzę. Dobra. O! Stalowy miecz cechu... Rynsztunek cechu żmii, tak? Super, bardzo fajnie. Czyli jednak opłaca się tutaj przyjść. Na taka dezertera to mnie to guzik obchodzi. Dobra, lecimy sobie w takim razie dalej. Spalona wieś raczej odpada. Polećmy sobie tutaj. Okej, tutaj coś też będzie? O, wilki są. Co? Spokojnie, ej.
Świetnie. Te wilki są jakieś takie strasznie irytujące na sam początek, ale dobra, już myślę, w miarę udało mi się ogarnąć schemat walczenia z nimi. Co mnie cieszy, bo jakby wcześniej było trudno, ale to wiadomo, same początki, więc musiałem też się przyzwyczaić do poziomu trudności, bo wcześniej wiadomo, w jakąś grupkę się strzeliwałem po prostu i to poszło. Bandyci będą, dobra. Okej, gość ma tutaj widzę strzały, więc trzeba będzie do niego uważać. A nie, to jest pika.
Nie lubisz srebra, co?
O, nie, nie, nie. Świetnie, udało się uniknąć ataku. Tam gość nawala. Więc trzeba na niego uważać, bo kurczę, najgorsze są właśnie łucznicy i to zwykle na nie się najpierw skupiam, bo są głównie dalej od reszty, więc pojedynczo mi lepiej złapać, no i potem zawsze wiadomo, nie ma tego wsparcia z dystansu, jak już się z nimi tłuczemy, nie? Także spoko. Jakieś buty, no takie śmieciowe tutaj rzeczy są, ale zawsze warto zrobić potem na Steamie jest chyba nawet osiągnięcie, jeśli się nie mylę. No i tak oto sobie przechodzimy kolejno te znaki zapytania. Tak głównie ja robiłem. Kilka doświadczenia zawsze wpadnie. Wiadomo, podczas przechodzenia między jednym a drugim jakieś ziółka co chwilę, widzicie, właściwie co chwilę są jakieś zioła, nie? Świetne, naprawdę bardzo dobrze to zostało zrobione, ten cały świat. Jak widzicie, to mam też misję kierunek Skellige. To jeszcze za wcześnie jest, więc o, jest kurczę ziele, zawsze się przyda. Dobra, chodźmy. Wiecie co, ja sobie zapiszę, bo bardzo często lubię sobie tutaj umrzeć, jakby, więc myślę, że rozumiecie, co to będzie. O, gule. A na gulach to... Na gule dawno polowałem, jakiś czas temu chyba. O! Są gniazda. Za nie dostajemy też sporo jakby doświadczenia. Także warto robić! Nie. To jest chyba jeden algul nawet, z tego co mi się wydaje. Czy nie? Źle musiałem patrzeć.
I co, paskudo?
Nie, same gule, okej. Dobra, jeden z czasów sam gul. Myślę, że damy go radę raczej szybko. Ja w ogóle patrzę, czy się nagrywa, ale się nagrywa, więc super. Dobra. Nie, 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 nie. Pomyliłem się, zawsze używam jedynki, więc jakby prosto, że tym razem też to zrobiłem. Okej. Tak nagrywam od 5 po chyba. Więc jeszcze mamy kupę czasu na odcinek. No staram się, żeby te odcinki były po pół godzinki i tak myślę, to jest optymalny czas dla was. Gdzie...
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
O, to jest tekst z memów, nie? Ogólnie. Tu mam chyba jakiegoś kartacza, nie?
Okej, teraz to wybuchnie. I ciekawostka, bo tego nigdy nie robiłem. Tu są zawsze jakieś rzeczy do znalezienia, patrzcie. Super, nie? A ogólnie bardzo mało tego używałem, w sensie, że niszczyłem i sobie szedłem. Bo jakby nie wiedziałem, że tam coś jest. Okej, tu już dam się trochę konno, bo mamy 200 metrów do tego miejsca, także płotka nas tam oczywiście zawiezie. I chyba potem mam tutaj jakąś jakby taką zbiorową misję za zniszczenie wszystkich gniazd w danej lokacji, nie? Także spoko. Jak zniszczymy tam jeszcze ileś tych gniazd, to myślę, że dostaniemy jakieś tam ciekawe osiągnięcie, zajęcie. O, tu jest właśnie chyba kolejny. O, miejsce mocy. I gniazdo guli. Super. Lepiej chyba zrobić nie mogłem, szczerze mówiąc. Okej. Czy ja wyjąłem ten miecz? Nie, dobrze wyjąłem miecz. Myślałem, że troszkę zły, ale jest okej jednak. A kurczę, spadajcie wy, ej, ziomeczki. Ogólnie podoba mi się, jak Geralt wchodzi ten stan, kiedy napije się dużo mikstur, nie? Za dużo mikstur. Mega fajnie to wygląda wtedy, jak on tam, te żyły mu wychodzą.
Pokaż, co umie.
Dobra, padły. A ja sobie w takim razie pozbieram to, co z nich wypadło. No masa tu jest takich właśnie... No pobojowisko, nie? Jednym słowem mówiąc. Gdzie jest tutaj? Dobra, tu jest gniazdo.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Otóż to, czwarte miejsce mocy, bardzo fajnie, kurczę. No i mamy już tych umiejętności chyba sporo, zaraz to jest pod K. Postać, 11 punktów aż, nie? Świetnie. Ja sobie to oczywiście rozdam, ale nie wiem, czy wam pokazywałem, ale tu jak wejdziemy w ten mutagen, to tu chcę sobie to zrobić, nie? I potrzebuję do tego jeszcze dwóch mutagenów czerwonych, jednego niebieskiego, jednego zielonego. Tych dużych oczywiście, więc no troszeczkę to jakby z tym nam zejdzie, żeby to zebrać.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Dopiero w późniejszej fazie gry, ale wszystkie potwory niszczyć, zabijać, niszczyć, plądrować, co z nich wypada i tyle, nie? Okej, jakiś krew gula zawsze się przyda do mikstur. O, a to jeszcze ten wyszedł jeden. Okej. Gul, kolejny. Czasami właśnie wychodzą po zniszczeniu tego gniazda. To spoko w sumie, bo zawsze tam ciekawe doświadczenie. O! Wow, za niego dostaliśmy więcej. To mi się podoba. Szkoda, że tam nic takiego nie wypadło, albo po prostu nie zauważyłem tego gula. No dobra, nieważne. Kolejna miejscóweczka, tu widzę, że coś się będzie działo. To chyba jakaś klatka będzie. To właśnie jest spoko to, że czasami są uwięzieni ludzie. Znaczy spoko, nie spoko niby, ale są uwięzieni ludzie w tych Aha, po prostu jest... Wow, nie, nie, Geralt, tam nie idziemy. Po prostu są więzieni ludzie, których jak ocalimy, to potem możemy od nich mieć jakieś ciekawe profity, typu, nie wiem, jeden jest handlarzem, to nam da zniżkę, drugi jest kowalem, to nam tam wykuje coś za darmo, nie? Czekajcie, jak ten przejść w ogóle? Bo się teraz zastanawiam. A tu jest klif. A, przez most po prostu. Dobra, jestem trochę nieogarnięty, wybaczcie. Myślałem, że tam nic nie ma. To jest po prostu brama. No tak. I tu jest chyba ten... To latające coś, tak? Mogę tędy przejść? Czy nie mogę? Nie mogę za bardzo, ale słabo. No dobra, to nic. Ale zaraz może jakoś uda mi się teleportować po prostu. Szybka podróż. Sprawdźmy, gdzie to jest jakiś najbliższy znak. O, zaczniemy od młynu. Czemu nie? Teleportujemy się do młynu i tam sobie zaczniemy. No nie, no w nocy nie będę chodzić. Ta gra jest piękna w dzień, więc do 8 rano sobie pomedytujemy. Od razu odnowimy mikstury. A zarazem pocieszymy się piękną grafiką. Dobra, przy młynie chyba będzie sporo akcji tej. Tak, przy samym młynie już jest coś ciekawego. Zaraz, zaraz. A to ten młyn, gdzie atakowali, że walczyliśmy z gryfem. A patrzcie, ja taki głupi nie pamiętałem. Dobra, w tą stronę, wybaczcie, pomyliłem się. O, dmuchawiec. Wystarczy iść tylko espacja, espacja. O, to jest świetne. To jest świetne, kocham tutaj. To jest jedna z pierwszych lokacji.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Jedna z pierwszych lokacji, którą zrobiłem. I według mnie świetnie to wygląda, nie? Po prostu mistrzostwo świata. Zaspoileruję wam coś. To będę potrzebował oleju na upiory. Okej, dobra. Myślę, że to się uda. Tak mówiłem. Olej na upiory. To się jak najbardziej przyda. A ten upiór nie jest taki głupi wcale. Zniknął? A, no tak. Zniknął. Kolejny punkt umiejętności. Jezus Maria. Ten nowy sad nas, biały sad nas rozpieszcza. Okej. I wchodzimy sobie tutaj. Dobra, oczywiście upiorek na sam początek. Świetnie. A ja akurat wiedziałem, że on tu będzie.
Co, Kiciuś? O, kotek do mnie podszedł. <laughs> Co tam? Miarczy. Chyba chce wyjść. Tu nic nie ma raczej. No, pozbieramy sobie te grzybki. Ale tak to chyba nic nie znajdziemy tutaj. To jakieś spodnie, to coś tego. Kolejne grzybki, dobra. O, znowu ten cech żmii. Miecz cechu żmii. Dobra, wychodzimy. A, zakończone zadanie. <laughs> Super. No dobra, to takie króciutkie zadanko, ale się zakończyło. A, to teraz był skarb, więc fajnie. Dwie rzeczy za jednym zamachem. Za jednym razem właściwie. Ale to wiecie, widzicie taki typowy cmentarzyk, co nie? Super to wygląda. Bardzo fajnie i to ma taki swój mega klimat. Niepowtarzalny. Dobra. O, zapiszmy sobie może gierkę. Bardzo często przechodząc właśnie między tymi znakami zapytania zapisuję, bo nigdy nie wiadomo, co nas może czekać w drugim miejscu. Znowu miejsce mocy. To jest niebywałe.
Magia. To miejsce mocy.
Ale gule są znowu. To jest chyba ten trzeci ostatni. Albo cztery ostatni. Czwarty ostatni, znaczy. Nie wiem, czy nie było czasem misji przypadkiem na te znalezienie tych. A to chyba w Velen było. Bo tak. Dobra, nieważne. No ale patrzcie, dzisiaj punktów zdobędziemy. Kurczę. Dlatego właśnie wiecie, warto robić to wszystko. Szukać sobie tych...
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Warto szukać sobie po kolei tych gniazd i też tych miejsc mocy. Bo to właśnie w nich są dodatkowe punkty, które możemy potem przekazać na zdolności, co nie? No patrzcie, ja już mam chyba 13 punktów, nie? No super. A to mam 10, także spokojnie można zrobić sobie tutaj masę punktów, nie? Na sam początek to jest mega ułatwienie. Dobra, wszystko chyba w temacie. Jeszcze sobie sprawdzę, pozwolicie, moi drodzy. To jest za trudne, bo tam 60 levele pływają, a troszeczkę to jest jakby poza moje granice możliwości, dlatego się nie będę tam po prostu pchał i tyle, nie? O, jednak jest ghoul. Wyskoczywszy później.
Wow. No darmowe doświadczenie normalnie. Z takiego gościa. A to chyba dobrze, bo to jest jakby takie... Wydaje mi się, że to jest takie jakby sprawdzenie tego, czy na pewno zabijesz wszystkich, nie?
Dalej, Płotka, dalej!
Czy ktoś się nie pojawi jeszcze później. Bardzo fajnie. A w ogóle jak tam doświadczenie? Jeszcze 483 punkty i mamy level, nie? Więc prawie nic, tak naprawdę. Biały Sad, no, przepiękna lokalizacja. Lokacja, bardziej powinien powiedzieć. Okej, co tam jest takiego ciekawego? Wilki będą, już słyszę. Więc dobra, atakujemy wilki. Ten Warg to jest jakby przewódca tych wilków. Tak mi się wydaje. Ale wiecie, już jestem troszkę bardziej ogarnięty w tym, co robię. Już te zabijanie tych wilków idzie mi lepiej, nie? Na początku, wiecie, takie trochę z dystansem, a teraz wrąbuję się w nich po kolei młynek i nie ma co mówić. Wow, tarcze Redanii, tarcze Nilfgaardu, co to się działo? Albo łupy wojenne jednych i drugich. Jednych albo drugich, albo był tu biwak wspólny. Jakieś zapiski są, przeczytajmy to. Co lepiej nam idzie? Rozbiliśmy obóz w głębi puszczy, nieopodal starego młyna i nieźle już się urządziliśmy. Ludzie niby biedni, ale jak się przyciśnie, to zawsze coś wysupłają. Aha, chodzi o ten, o hajs. A tak, a to worek zboża, a to kilka koron właśnie. Źle nie jest, na pewno lepiej niż w wojsku, przynajmniej dezerterzy! Przynajmniej jest co do gęby włożyć, a ryzyko, że śmiercią nasze wyczynki przypłacimy, i tak mniejsze. Natalis? O, Natalis. Natalisa akurat znamy. To jest bardzo dobry człowiek. Myślę, że warto szukać tego. Jakaś misja jest. Dobra. Użyj wiedźmińskich zmysłów, by odnaleźć skarb bandytów. Czy to bandyci w końcu, czy jak? Z tego co widziałem, to dezerterzy, nie? Ale dobra, nie trzeba to. O nie. O tym mówiłem. Nie, co ja mówiłem wcześniej? O, dobrze, już się nauczyłem mniej więcej ogarniać te grupki wilków, wtedy tylko wbijam się młynek, ciach i po robocie, nie? No, to właśnie tak to wygląda u mnie.
Dobra. Nie wiem, jak to będzie zaraz z tym podejść, ale wątpię, że to mi się uda zrobić, bo jestem strasznie zmęczony, jak widzicie. Chociaż może. Oj, wątpię jednak. Staram się ciągle coś jeść, żeby mi się to HP regenerowało. Ale no dużo nie, jakby nie zdziałam. Dobra, to się jednak zadziało. I ostatni cios, ostatni cios. Bang! Udało się. Super. Dobra. Mega. Nareszcie się udało z tymi wilkami. I jak widzicie, coś wyskoczyło nam tutaj, jakiś interfejs, już wam tłumaczę, o co chodzi. Pewnie pierwszy raz to widzicie, jeżeli oglądacie tę serię. Otóż miecz nam się psuje i trzeba go najzwyczajniej w świecie po prostu naprawić, nie? Także to jest chyba ten. 40% daje, tak? O, i tak oto naprawiliśmy sobie te 90%. A ten daje chyba 15%, no to nie opłaca się go używać. Dobra, super. Biegniemy dalej, bo tam oczywiście jest to nasza misja do zrobienia. Jakiś skarb ukryty od tych bandytów. Ciekaw jestem, co to będzie. Dla pewności zapiszę. Tak, wszystko nagramy w Dzień Niepodległości.
Zabić, okraść, truchło zakopać!
No, powodzenia.
Zabiję cię, mutancie!
Okej, dobra. Wybaczcie, znowu się zamknąłem, tak, ale no wiecie, jak to jest. Jak się gra, to jednak chce się trochę skupić na tym, żeby nie wypaść jak cielak przy tych wilkach, na przykład co ostatnio robiliśmy. Okej. O nie, tarcza jest najgorsza. Już wam tłumaczę czemu. Ona jest mega trudna. Trzeba jakiegoś gościa podpalić. O, właśnie. Udało się.
Nie odpuszczać!
Dobra. Nice. Nie, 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 Geralt, nie chowaj. Tu jeszcze paru jest. A, to tu jest ta banda. Pamiętam tą jakby misję. Ojej. Co się stało? Coś się zepsuło. Łucznik? A, to nie będzie easy. Zanim on wyciągnie sztylet, to akurat będzie już po robocie. Po wiedźmińskiej robocie. Nie będzie jakiegoś szefa, czy coś? Nie ma nawet szefa, dobra. No to zbieramy. Okej. O, jest jakaś skrzyneczka. Spodnie kawalerzysty. Przeszedłem taką długą drogę po spodnie dla kawalerzysty.
Rozumiem, że wojna, że ciężko wszystko, ale no spodnie dla kawalerzysty? Ojej. Tracimy miejsce. Trzeba mi też sprzedać jak najszybciej, jak będę tylko jakiegoś kowala. No <laughs> i tak totalnie. Trzeba mnie też sprzedać. Skórę sobie wezmę. Ale pałkę zostawię. Oj, znowu wziąłem te pałki. Po co te pałki mi są potrzebne? Ja to spokojnie sobie wszystko tam potem posprzedaję poza odcinkiem, także myślę, że mnie rozumiecie. Dobra, gita. Walić to. Takie rzeczy typu woda, to oczywiście to nic nie waży. Skóra waży dużo akurat, ale to jest co innego. Oreny sobie zabierzemy. O, jabłko. Kanapka też się jakaś przyda. Może coś tam przekąsić można. Okej, tu chyba też jest kupa tego do zbierania. Alkes, tak. Alkohole są jeszcze potrzebne do mikstur oczywiście. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to właśnie na podstawie alkoholu tworzy się mikstury. Także ciekawa wiedza ogólnie. Im mocniejszy alkohol, tym lepsza mikstura wyjdzie, co nie? Okej. Widzę, że już chyba nam się pomalutku zapełniło w brzuszku. <laughs> Okej, to nic, ja sobie to po prostu sprzedam później. Ewentualnie, opałki mi są niepotrzebne. To jest tanie gówno i nic nie daje. Dobra. To nic. Ludziska, ja się z wami chyba teraz pożegnam. Wielkie dzięki za uwagę. Ja cóż, nie zatrzymuję się, oczywiście lecimy dalej tam z tymi znakami. A są mi ostatni znak, tak? O, ostatni, no bo tamten w wodzie jest trudny, więc jakby on później. Ej, to sobie zrobimy sobie jeszcze ostatni znak i będziemy sobie kończyć odcinek. Bo jest niedaleko, więc jakby fajnie. Pół znaków na mapie już zrobiliśmy sobie, więc super. A co tu się stało? Będzie jakaś misja. Notki szpiega. A, złoto dezerterów ukończyliśmy. Super. Nice, nice. No to jakiś ten były. A, jakieś wilki się biły pewnie. Dobra. To jest ludziska. Wielkie dzięki za uwagę. Jestem rajotgplay i dzięki za uwagę, jak mówiłem. Do kolejnych odcinków serii Wiedźmin 3. Trzymajcie się. No i cześć!